Hello guys, witam Was na kolejnym weekly. Tym razem zaczynamy nietypowo, bo głosówką. Pierwsze co to zakupy z Lidla na potrzeby biurowe, no i moją pracę w biurze. No, nie wyszło tanio, ale przynajmniej było co jeść. Wracam do auta, no i się słyszymy.
Witam Was na tym tygodniowym vlogu. Ogólnie trochę inaczej to wygląda niż zwykle. Siedzę w aucie, mam dość ciężki tydzień. 2 dni z biura, zrobiłam zakupy w Lidlu, byłam na treningu, umyłam się i kupiłam takie gotowe jedzenie, bo nie miałam czasu gotować. Wczoraj siedziałam dość długo w pracy i było naprawdę co robić. Także dzisiaj mamy wtorek, dopiero zaczynam nagrywać, ale no cóż. Mogłabym dzisiaj nagrać tak naprawdę dzień jedzenia z gotowych rzeczy z Lidla, bo to mogłoby być śmieszne, ale jak będę rozpakowywać w biurze jedzonko, to pokażę Wam, co sobie kupiłam plus minus na te 2 dni, bo nie oszukujmy się, wrócę dzisiaj po 22 do domu, no i jutro powiedzmy jedynie ranek mam taki w miarę luźny, ale muszę zrobić kroczki, więc no i tak nie będzie za dużo czasu, bo planuję się w końcu wyspać. Jestem ostatnie dni tak niewyspana, że po prostu nie mogę, ale muszę jechać i muszę badża sobie wyjąć, żeby wjechać do garażu w biurze, bo... Dobra, lecimy.
No i tak, zakupy były robione z myślą o 2 dniach w biurze, bez możliwości gotowania, jedynie podgrzewanie i gotowe rzeczy. Tego dnia ogólnie byłam bez śniadania, bez niczego, więc była godzina 13, a ja byłam głodna jak wilk. No cóż, nie najlepszy dzień, jeżeli chodzi o zdrowe wybory żywieniowe, ale czasem takie dni też się zdarzają, that's okay. Pierwsze co, high protein drink o smaku kawowym, na cały jogurt mieliśmy 25 gramów białeczka, no i reszta to węgle. Jakbym była leniwa i nie chciałoby mi się nic, no to kupiłam sobie musy, te chiperki z soczewicy, one około 260 kalorii mają na całą paczkę. No i klasyczek, batonik dzika słony karmel musiał oczywiście być. Tutaj akurat propozycja od Body Chefa, kotleciki mielone z cebulką i ziemniaczkami. W sumie fajna propozycja na obiad, całość miała 600 kalorii, 34 gramy białka, więc było to ok. A przyznam, całkiem nasyciło i było smaczne. No i tutaj moje odkrycie, wołowina po koreańsku. 637 kalsów, 40 gramów białka, ale o guys, jeżeli spotkacie to w Lidlu, nie szkoda wam kasy i pasuje wam, weźcie sobie i spróbujcie. No tutaj prezentuje się mój cały ubogi zestaw. Mogłam wybrać lepsze rzeczy, ale przyznam, byłam leniwa, nie chciało mi się, takie dni się zdarzają, to jest też ok.
Witam się z Wami następnego dnia. Przeżyłam, Boże. Powiem Wam, rzadko mamy tak ciężko, ale wczorajszy dzień, no naprawdę, no wypruł ze mnie trochę. Na szczęście odespałam. Mamy godzinę 9 rano. Ja nie wiem, co ten zegarek. Czasem ma tryb nocny włączony, czasem nie. Więc mamy 9, ja sobie jem śniadanko. Oczywiście jest to moja owsianka. I w końcu mogę sobie zacząć porządnie dzień, bo zjem śniadanie.
Pochilluję sobie, jestem ubrana w ciuchy sportowe, bo będę sobie łazić na bieżni. W międzyczasie pewnie będę montować albo oglądać sobie trochę YouTube'a. No i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Dzisiaj znowu jadę do biura, więc powiedzmy gotowe jedzenie z wczoraj mi zostaje, ale już trochę mniej, że tak powiem, syfiaste, bo biorę, ok, ten gotowy obiad, żeby już dzisiaj nic nie gotować, ale przynajmniej śniadanie, drugie śniadanie i na kolację sobie przygotuję coś bardziej wartościowego. Może nawet sobie zrobię omleta. Boże, jak dobrze zjeść śniadanie. Gdyby nie ten jogurt i batonik dzika, to ja bym wczoraj do 18 nic nie jadła, bo po prostu, no, było tak grubo, więc o, jestem wdzięczna, że dzisiaj mam luźny poranek i mogę sobie zjeść. Kochana nieciolatka, ona zawsze wybaczy. <laughs> Także dzisiaj nic instagramowego, po prostu nasza czarna owsianka. Tak. W ogóle, nie wiem, czy też słyszeliście, podobno panuje nowy wirus w Indiach. Jakiś Nipah wirus, cały TikTok o tym ogólnie krąży, a wiem o tym, bo ogólnie jadę do Azji niedługo i <laughs> może być ciekawie, żeby to się nie rozprzestrzeniło jak COVID, bo będzie problem. Ale no, proszę was, kurna, kolejna pandemia będzie, oby nie, mam nadzieję, że to jest tylko takie, że Indie chorują wewnętrznie i może się to nie rozprzestrzeni dalej. Dobra, pakuję sobie laptopa do pracy, do plecaka, rozkładam niunię, zakładam bluzę i będziemy sobie łazić. Ogólnie zakładam bluzę po to, aby mi było troszeczkę cieplej, żeby trochę wypocić, żeby ogólnie to robienie kroków miało sens. That's why. A mam teraz takie dwie spokojne godzinki, może nawet trzy. Zobaczę jak czasowo, ale właśnie będę sobie montować, łazić itp. itd. Także dobra, zabieramy się za kroczki. No, jak skończę, dam wam znać, ile zrobiliśmy. Boże, jajo. <laughs> Skończyłam, guys, pokażę wam. Mamy dzisiaj 13 660 kroków na razie, więc całkiem spoko. I w ogóle w końcu ogarnęłam, że w apce Garmin mogłam sobie ustawić dzienny cel 10 tysięcy kroków, a tak to mi zawsze zliczało średnią z ostatnich iluś dni i ciągle mi to podwyższało. Jak robiłam więcej kroków, to ta średnia na przykład wychodziła 13, 14, 15 tysięcy, żeby osiągnąć cel. I jestem zadowolona, że w końcu to zmieniłam. Ej, nawet nie wiecie, jak mi gorąco. No, I mean, spociłam się trochę. No, nie oszukujmy się, ale taki był mój cel, więc środowe kroki zaliczone, że tak powiem. Idę się umyć i potem idę spakować jedzenie do pracy i pokażę Wam, co biorę ze sobą. Nie będzie to jakieś fiu, fiu, fiu i nie wiadomo co, ale zawsze coś. Dobra, ogólnie przynajmniej będzie coś pożytecznego. Na obiad biorę te kotlety, które wczoraj kupiłam. 34 białka na 600 kalorii, trochę średnio, ale to okej. Kolacja to będzie sałata, serek wiejski, łosoś plus pomidory. Akurat to jest ten łosoś, który ma mało tłuszczu, bo na 100 gramów ma 10 gram tłuszczu, więc biorę ogólnie całego i wrzucam to wszystko do tego pojemnika i będzie to taki zarąbisty miszmasz. I do pieca. Sól, pieprz w biurze mam, więc sobie jakby tego nie doprawiam, zostawiam tak goły jak jest. No i jakbym była bardzo głodna, biorę sobie te chrupki, one są paprykowe, ale to są takie kółeczka, one są bardzo dobre, białka nie mają za dużo, ale jutro mnie czeka całkiem wymagający trening, więc dzisiaj, jeżeli nabiję ciutkę mniej białeczka, a trochę więcej węgli, to chyba się nic nie stanie. Ale jeżeli zobaczycie je w Lidlu, papryka super, bardzo leciutko, delikatnie pikantna. To jest taki bardziej dobry posmaczek. Śmietana i cebulka też próbowałam, no nie smakują jak fromage, więc ogólnie zawiodłam się, tamte to są raczej takie plain, trochę bez smaku, więc te polecajka. No i co, mam cały zestaw biurowy na dzisiaj i będę to jeść. Powiem Wam, jest sytuacja rozwojowa na ten tydzień. Mam jakieś małe problemy i muszę jutro iść do dermatologa. Chce mnie po prostu skisnąć i mnie wysypało. Ciul wie, co to jest. To ogólnie może być egzema, może być początek łuszczycy. Oczywiście najgorsze scenariusze weźmy pod uwagę, ale idę jutro na kontrolę. Dla ciekawych, takie właśnie małe placki mi powyskakiwały i mam je w okolicy ogólnie jakby całego torsu, co nie? Mam jedne tu, jedne mam właśnie na brzuchu, mam też kilka na plecach i ogólnie obstawiam, że to może być problem przez za dużą ilość nabiału, może jajek, bo tak to jem raczej to co zwykle i aż mnie to zdziwiło. To się zaczęło ogólnie jakiś czas temu, że wiecie, a było tam jedno, dwa czy coś, myślę sobie, dobra, to jest w takim miejscu, że na pewno pas na siłowni mi to zrobił, wiecie, przygniótł skórę, obtarł czy coś takiego, myślę sobie, pff, zniknie to. Tymczasem sytuacja rozwojowa z ostatnich 2 tygodni.
Że no jest tego więcej. Już mogę, nie wiem, czy palce na dwóch rękach mi wystarczą, żeby policzyć ilość tych gagatków, także liczę, że wizyta jutro u dermatologa załatwi sprawę, ale Boże, dzięki, że mam LuxMeda z pracy, bo wizyty w Krakowie 250 plus 300 zł. No takie, serio, zawód dermatologa, tak jak stomatologa, no i psychologa, prywatnie, to kurna ludzie, powiem wam, mogą się ładnie utrzymać ogólnie, nie? Także idę za darmo. Raz miałam złe doświadczenie z dermatologiem w LuxMedzie, bo pamiętam, miałam jeszcze łojotokowe zapalenie skóry głowy. Babka mi przepisała roztwór na skórę głowy. Dobra, idę do apteki, mówię, daję e-receptę i pani mi mówi, no to już nie jest produkowane w roztworze, tylko mamy maści, ale żeby pani mogła dostać maść, musi pani do tego lekarza wrócić i poprosić, żeby przepisał maść na receptę, a nie ten roztwór. I wiecie co, ja piszę na czacie do tej babeczki tego samego dnia, takie, witam panią, czy byłaby szansa, bo w aptece powiedzieli mi, że nie ma roztworu w żadnej z hurtowni i tak dalej, że już tego nie produkują, tylko maść. Dałoby radę przepisać ten sam lek na maść, a ona do mnie, musi pani przyjść osobiście. No, bitch, what the fuck? No i ogólnie, jak się domyślacie, nie przyszłam do niej ponownie, bo nie miałam czasu, to był wtedy ostatni u niej termin i pamiętam, ta żmija babka po prostu, no nie chciała mi tego przepisać i musiałam jej zapłacić za wizytę po prostu prywatnie. Także, no niestety lekarz lekarzowi nierówny, no ale no taka była sytuacja i dlatego mam taką trochę dozę zaufania do dermatologów w LuxMedzie.
No to tak a propos mojej po prostu krótkiej historii, idę jeść, bo zaraz po prostu wywinę fikoła.
<laughs> Także opierdzielam śniadanie w czasie tak naprawdę drugiego śniadania albo wczesnego obiadu dla niektórych, ale tak wyszło, wróciłam z siłki, umyłam się, niedługo robota i muszę się po prostu sprężyć. Dzisiaj na szczęście praca z domu, więc tyle dobrze, ale jeszcze mam chwilę spokoju, więc korzystam. Nie ma nic lepszego niż moja czarna papka. O Jezu. Ale ostatnio mam trochę dość jabłek, więc czekam, aż wrócą maliny, borówki w takich cenach, wiecie, trochę normalnych, bo dla mnie <laughs> 20 zł za małe opakowanie borówek to jest po prostu zdzierstwo jak... Także ze względu na to, że piątek mam w miarę wolny, oprócz tego dermatologa, dzisiaj sobie posiedzę dłużej, może sobie trochę pogram wieczorem i w końcu będę mieć chill. <laughs> No, ostatnie dni były strasznie zabiegane, strasznie było dużo roboty w robocie, jeżeli to mogę nazwać. No trudno, trzeba się dostosować. Pracy na razie nie chcę zmieniać, bo jest to mój po prostu stały dochód, bo no, przypominam, współpracy nie mam, nie zarabiam z YouTube'a, robię to hobbystycznie. No i it is what it is. Dlatego pokazuję, jak opierdalam owsiankę.
Słuchajcie, każdy ma swój własny pomysł na vlogi, na weekly, na vlogi tematyczne. Ja akurat mam taki, co Wam pokazuję, to mi pasuje po prostu i it's okay, tak? Nie każdy super ma życie, że wow, jeżdżę po prostu co miesiąc gdzieś. Fajnie by było, not gonna lie, ale to też jest inny tryb życia, tak?
Także właśnie jadę, jak myślicie, z czym? Oddać butelki. Po prostu jakiś dramat. Jestem ukontentowana, wróciłam z zakupków, oddałam butelki. O, czas zrobić śniadanie, a mamy godzinę 11:40, nice. Ogólnie w Lidlu była promka na mięsko, więc kupiłam piersi z kurczaka, zaraz będziemy to wszystko dzielić, itp. Itd., żeby było już poporcjowane. Do tego duperelki typu świeża bułeczka i robimy jajówę. I'm craving po prostu jajówę. <laughs> Owsianka na razie odchodzi na 2 dni w zapomnienie, ale dokupiłam oczywiście zapasy, żeby nie brakło, co nie? No, także taka ciekawostka, oddałam butelki, wyszło 8 zł około. Do tego jeszcze promocja na mięsie, 17 zł oszczędziłam, więc i miałam jakieś 20 parę ziko rabatu, więc spoko, a i tak zapłaciłam ponad 100 zł, a kupiłam gówno. No kurna, powiem wam, realia dzisiejszych czasów, serio. Kupuje się gówno, znaczy dobra. To jest moja przyjemność. No i wiecie, na przykład kupiłam drogi dezodorant Old Spice'a. No i tak wyszła cena. Mamy tutaj syf, kiłę i mogiłę, wszędzie jest brudno, są niepomyte naczynia, ale to zajmę się tym dopiero później. Najpierw chcę zjeść, wypakowujemy zmywarę. Jajeczniczka, pomidorki i cała bułeczka. Jak zjem, to w ogóle rozpakujcie ze mną dwie paczki, także let's go. Mam dwie paczuchy z Temu do rozpakowania. Zacznijmy od tej fajniejszej, bo nie mogliśmy się doczekać. Szło to ponad miesiąc do nas. A jest to nowa pościel. I to taka całkiem ładna. 2200 na 230. Zaczyna się odpowietrzać, ale zapakowana oczywiście metodą vacuum. No słuchajcie, powiedzcie mi, czy to nie jest piękny ogólnie wzór pościeli i w ogóle jest taka mięciutka. To jest też takiej ala mikrofibry i w ogóle tak jak ta nasza świąteczna. Ma tu truskaweczki. Także coś takiego. I są oczywiście też poszewki na poduchy. Trochę długie, ale myślę, że coś się z tym zrobi. No kurde, no piękna jest.
Jezu, I love it. No, śmierdoli, że była w transporcie, ale od razu idzie do prania. Druga rzecz, pozaklejana taśmą. Aha, pozaklejana taśmą, bo widzę tutaj było coś urwane, dziura. Ja nie wiem, czy DPD tego nie przepakowało po prostu w jakiś inny karton. Aha, no tak, trochę otwarte już, okej. Myślałam, że to będzie ogólnie mniejsze. A jest to, drodzy Państwo, statyw. A jakbyście pytali, co takiego jest fajnego w tym statywie, to to, że on się łamie na pół. Czyli jeżeli nagrywacie coś z perspektywy stolika lub na przykład, nie wiem, rysujecie, malujecie, właśnie kleicie różne rzeczy, to właśnie to jest po to. No, także taka ciekawostka. Właśnie to tak wygląda. I to chodzi o to, że jakbyście nagrywali coś tutaj, no to będziecie bez problemu mogli to nagrać. Myślałam, że on będzie wyższy. O, dobra, jest całkiem wysoki. Przyda się nam. Tak naprawdę to mnie się przyda do nagrywania też różnych innych rzeczy, ale zostawiamy go, bo jest to całkiem dobry zakup. Ciekawostek dzisiaj czekam jeszcze na dostawę zakupów z Carrefoura, także przyznam, porównamy sobie ostatnie Frisco do Carrefoura i mam nadzieję, że będzie to trochę lepsze, lepiej zapakowane, trochę więcej rzeczy też zamówiliśmy. Zobaczymy. Także widzimy się na dostawie, a ja idę nastawić pralkę, bo to trzeba po prostu wyprać. Im szybciej, tym lepiej. Mamy to, pan kurier, dostawca dzwonił, że zakupki właśnie przyjechały, także idziemy odebrać. Mamy to! No i dobra, guys, tak wygląda właśnie wydane 300 zł. Tak, dużo mlek, dużo wody, trochę jedzenia. Idę ogarnąć wodę i zobaczymy, jakiej jakości warzywa przyszły. Bo ostatnio te pomidory z Frisco, które dostaliśmy, były tyle, tyle od po prostu bycia już takimi niejadalnymi. Ale jest tu ciemno. Masakra. Dobra. Także duży papier i mokry papier do podcierania dupki z główienka. Jak ktoś nie zna, polecam podcieradełka czy papier mokry. Zmieni to wasze życie. No kurde, mamy trzy porządne siatki. Dużo rzeczy ogólnie kupiliśmy trochę na zapas, bo mamy 4 opakowania ryżu białego. Każdy ma po 4 saszetki, więc trochę. 4 razy makaron muszelki. Była promocja i na makaron, i na ryż, trzeba było skorzystać. Kukurydza z puszki, bo ostatnio zrobiłam kurczaka z ryżem, papryką i kukurydzą i wyszedł zarąbisty, także będzie powtórka na dniach. Najpewniej już nagram to na vloga, ale pewnie kolejnego. Mamy rzeczy lodówkowe, serki wiejskie, wysokobiałkowe i trochę parmigiano reggiano sera. Dobra, muszę ocenić paprykę. Wzięłam zieloną i żółtą i powiem Wam, jest ładna. Wybrałam taką w sklepie, więc już na pewno na plus. Do tego mamy prostą przyprawę do kurczaka.
Mamy 2 razy coconut milk z obniżoną zawartością tłuszczu. Mam ochotę po prostu na jakiś curry. Korniszony. Tu zapakowali w siateczkę chyba, żeby się nie wylał. Zapasowy Fairy, jeden z najlepszych płynów do mycia naczyń. Po prostu, nie wiem, Ludwik temu nie dorównuje. Fairy myje naczynka tak, jakbym chciała. I jeszcze coś dla przyjemności. 4 razy sosik Barilla, 2 razy pesto, 2 razy taka pomidor z bazylią, bardzo dobre. Składowo też są w miarę okej, ale jeżeli nie próbowaliście tego pesto. O mój Boże, try it, try it, guys. Jest po prostu niebo w gębie. Jest też wersja z chili. Chowam rzeczy i idę się umyć, bo po prostu śmierdolę. <laughs> Właśnie sobie chodzę na bieżni, więc kroki robię. Mam nawet zegarek na ręce, żeby mi szczytywał kroki. Let's go. No i będziemy zmieniać pościel. Zobaczycie, jak wygląda nasza nowa pościel. Witamy we fragmencie zmieniania pościeli. Także nasza różowo-biało, jakaś tam wzorzysta zmienia się na nasz nowy zakup. No i dobieramy niebieskie prześcieradło już przygotowane, żeby było do kompletu. Ej, not gonna lie, to jest jedna z ładniejszych pościeli, jakie ogólnie widziałam. No i oczywiście jest tutaj taki feeling kocyka, takiej mikrofibry, no ale jest prześliczna. Oh my god, no. I love it. <laughs> Cieszę się mega. Także <clears throat> pewnie kupimy kolejne zestawy i by the way, wbrew pozorom, 2 metry na 230 pasuje idealnie. Mimo że 2 na 220 też pasowało. No, nie widzę, żeby tutaj było jakieś, wiecie, 10 cm luzu, ale never mind, jest piękna.
I tam mister tego kampu. I on powiedział, że nie i tyle, a zgaduje sam 9.
Rzecz, na które się nie ma ochoty, nie można się spóźnić!
O,